Witajcie w podcaście Drobiazgowy poświęconym popkulturze. Tym razem kolejna relacja z festiwalu, Warszawskiego Festiwalu Filmowego. Trochę inaczej niż w przypadku Wciśnij pauzę, nie jest to relacja taka na świeżo tego samego dnia, tak jak udało mi się właśnie z japońskim filmem. Ale myślę, że zachowałem sobie te pierwsze skojarzenia, te pierwsze przemyślenia i się nimi przede wszystkim podzielę, nie siląc się na jakąś taką przesadną, dokładną analizę z jakimś rozbudowanym, zaplanowanym konspektem. Więc tym razem w ramach tego festiwalowej relacji będzie to Miasto, film izraelski Amita Ulmana. Film niecodzienny pod tym względem, że łączy w sobie wiele gatunków, bo mamy tutaj i musical, właściwie odniesienie do kina noir, klasycznego kina noir z lat 40. W samej opisie na stronie to jest właściwie tak przyporządkowane te gatunki: kryminał, muzyczny, czarna komedia, film noir. I tutaj ja bym powiedział z jednej strony, że tak, ale z drugiej strony bym dodał, że to jest też parodia filmu noir, parodia kryminałów, taka, która pokazuje właśnie różne takie schematy i elementy typowe dla kina noir i je właśnie wyolbrzymia, tutaj tak parodiuje. I jak możecie zauważyć, no to jest to specyficzne połączenie, że jest to i kryminał, i musical, i właśnie czarna komedia. A jeszcze sprawę komplikuje to, że ten musical też nie jest typowy, bo jest musicalem właściwie raperskim. Mamy tutaj rap, chociaż też się pojawiają takie klasyczne utwory muzykalowe, takie powiedzmy popisowe, wokalnie, takie no właśnie takie, jakie nam się kojarzą najczęściej z musicalem. Do tego dochodzi coś w stronę bluesa, jazzu, właśnie takie jazzujące kawałki odnoszące się do kina noir. Więc mamy tutaj taką wybuchową mieszankę już w samym gatunku musicalu, że wchodzimy w ten gatunek musical, a tu mamy jeszcze kilka podgatunków muzycznych. I do tego jeszcze fabularnie, nie fabularnie, może tylko wizualnie, mamy jeszcze takie klimaty, które by mogły nam się skojarzyć z Sin City, czyli mamy taką ostre efekty komputerowe, które pokazują miasto w takim trochę komiksowym stylu. I kiedy są jakieś ujęcia na miasto, no to trochę uderza ta komputerowość, a z drugiej strony trochę oddaje taką komiksowość. Chociaż w zasadzie w takich ujęciach, w pomieszczeniach, w samej jakby takiej kolorystyce dominującej nie ma aż takiego odniesienia jak do Sin City. To nie jest czarno-biały obraz, gdzie mamy takie bardzo komiksową kreskę, ale te właśnie odniesienia do miasta, tego jak ono jest portretowane nocą, w deszczu, w jakichś oświetleniach, ona jest taka komputerowo przerysowane, co trochę mi się skojarzyło z Sin City. Może warto zacząć od fabuły, też tutaj się posiłkuję z opisem ze strony i z katalogu festiwalowego. Mamy więc fikcyjne miasto w ponadczasowej scenerii. W wyjątkowo burzową noc Sarah Bennett przybywa do biura detektywa Joe. Prosi go o odnalezienie jej zaginionej siostry.
Pijany i początkowo lekceważący Joe jest poruszony czymś w Sarze i zgadza się zbadać sprawę. Wyczuwa, że nic dobrego z tego nie wyniknie. Tu jeszcze mamy taką uwagę organizatorów festiwalu, że to pierwszy w historii hebrajski musical rapowy inspirowany czarną muzyką, filmem noir i filmami detektywistycznymi. Więc jak widać, <laughs> już to powtarzam kolejny raz, że naprawdę wybuchowa mieszanka i jak możecie tutaj usłyszeć z nazwisk bohaterów, że właśnie one są typowo amerykańskie. Jest Joe, jest Sara, takim współpracownikiem głównego bohatera jest Jack, oni się spotykają z inspektorem policji McMurphym, więc mamy typowo amerykańskie imiona, chociaż właśnie bohaterowie mówią po hebrajsku, <laughs> śpiewają po hebrajsku, są to izraelscy aktorzy. Ale właśnie to jest takie samo jakby tytuł nas na to naprowadza, że to jest takie bliżej nieokreślone miasto, The City w oryginale, miasto po polsku i to jest po prostu jakieś fikcyjne, właśnie jak tu jest napisane miasto w ponadczasowej scenerii. Takie też zawieszone, jeżeli chodzi o czasy, bo strój bohaterów, jakieś takie płaszcze długie, fedory, czy po samochodach można uznać, że to są jakieś lata 30., 40. w Stanach. Są też telefony takie klasyczne, więc pod względem takich rekwizytów, kostiumów, to jest to takie lata 30., 40., a z drugiej strony bohaterowie rapują, więc muzyka bardziej współczesna. Więc jest to takie miasto wyrwane spoza czasu, takie bawiące się konwencjami różnymi i też wyrwane z jakiegoś takiego przynależności kulturowej, chociaż właściwie mocno osadzone w amerykańskim noir, no bo mamy właśnie amerykańskie imiona, a z drugiej strony gryzie się to z tym, że bohaterowie mówią po izraelsku. Więc myślę, że dla niektórych widzów to, jak też to słuchacie, to może się wydać, że to trochę za dużo, że to może wyjść z tego dosyć kiczowata opowieść, która jest jakąś taką zabawą w stylu Tarantino, ale może w trochę mniej udany sposób. Ale powiedziałbym, że nie, że ten film ma oczywiście bardzo konkretną konwencję, bardzo specyficzne poczucie humoru, takie oparte na takim świadomym ciągle puszczaniu oka do widza i takim parodiowaniu, które dla niektórych może być zbyt przerysowane, ale wydaje mi się, że tutaj widać taką świeżość i taką radość twórców, którzy widać, że tutaj zresztą sam reżyser jest też założycielem izraelskiego Poetry Slam, jest też montażystą teledysków i skeczy i też wydał dwa albumy muzyczne. Jest mocno muzycznym reżyserem, twórcą, który jest mocno osadzony w muzyce. I wydaje mi się, że po prostu ten film jest trochę takim hołdem dla muzyki, też trochę dla kina noir, chociaż go parodiuje, ale właśnie tak wykorzystuje jego wątki, pokazuje możliwości. Myślę, że to jest po prostu film, który pokazuje taką radosną twórczość, kiedy ktoś z pasji coś robi i z drugiej strony też taką lekkość, że to jest taka zabawa konwencją i że to jest w tym sensie świeże. Jak już mogliście się przekonać przy okazji serialu Agentka Carter, mówiłem o swojej takiej właśnie zamiłowaniu do kina noir. Nie czułem się tutaj jakoś <laughs> obrażony jako ten wielki fan kina noir czy tego stylu klimatu, że tutaj parodiują tą konwencję, bo ona ma takie bardzo mocno osadzone Pewne elementy, które są no, takie kanoniczne i gatunkowe, takie klisze właściwie, ale takie właśnie no, pokazujące, jak mocno gatunkowe jest kino noir, jakie ma po prostu, no, każdy gatunek ma swoje prawidła, swoje jakieś takie żelazne kwestie, zasady. I to też ma kino noir. Mówiłem o tym właśnie przy okazji też właśnie omawiania Agentki Carter. Polecam, jak nie słuchaliście, serial, który rozgrał się w latach 40., też odwołał się do komiksów, ale bardziej, bo to tam był kwestia Kapitana Ameryki, ale przede wszystkim mocno do właśnie kina noir, do lat 40. I właśnie mówiłem o tym swoim zamiłowaniu wtedy do kina noir i tutaj też to mnie skusiło, żeby ten film zobaczyć, ten wątek, ale też w ogóle to, że to jest jakiś musical właśnie i mieszanka. To wydało mi się świeże, to wydało mi się ciekawe i myślę, mogę powiedzieć, że się nie zawiodłem. I jeżeli chodzi o te kino noir klasyczne, no tutaj właśnie oni tak bardzo, można powiedzieć, punktują, czy tak właśnie parodiują te najbardziej znane schematy z kina noir, czyli mamy cynicznego detektywa, który właśnie nadużywa alkoholu, który, w takich książkach Chandlera, tak chociażby jak Długie pożegnanie, bodajże tak było w polskim tłumaczeniu, to właśnie ten chandlerowski detektyw jest takim cynikiem, który odgryza się wszystkim ciętymi takimi ripostami, jest inteligentny, ale właśnie taki cyniczny, taki właśnie wszędzie się doszukujący jakichś takich interesów innych osób, które tylko chcą go wykorzystać. I taki sposób też jest pokazany tutaj Joe w tej aż do przesady, bo kiedy przychodzi do niego Sarah Bennett, to on cały czas jej wyrzuca jakieś takie, znaczy coś jej cały czas dogryza i takie ma komentarze ironiczne. I to jest aż doprowadzone do przesady takiej właśnie humorystycznej, że on jest taki właśnie, ja tu jestem taki męski, taki wycofany, zdystansowany, taki ironiczny do świata i ludzi. I to jest właśnie, dobrze oddaje takiego klasycznego detektywa z kina noir, samotnika pijącego, ironistę, który właśnie cyniczny, a chociaż za tym cynizmem kryje się jakaś wrażliwa dusza, powiedzmy często. Taka osoba, która jednak chce dojść do rozwiązania sprawy, bo też zależy jej na sprawiedliwości i na jakimś odkryciu prawdy. Więc ten element tutaj jest bardzo mocny. Mamy typową femme fatale, czyli kobietę, która wydaje się ofiarą, a jednocześnie ma jakąś skomplikowaną historię i jednak tutaj ma swoje ukryte jakieś tajemnice, interesy, które też mogą na detektywa zesłać nieszczęście. I ona też jest tu bardzo mocno, tak powiedzmy klasycznie rozegrana, bo jest jakiś wątek niby zmarłej siostry, ale ona ukrywa od razu prawdę przed detektywem, który jej to wypomina, że ona ją od razu go zaczęła oszukiwać, mówi, że tutaj miała powody, ale te powody są jeszcze głębsze niż ona je wyznaje w końcu, więc to jest to. Mamy takie typowe też postacie. Mamy też wątek taki typowy, że tutaj jest skorumpowana policja, że nie można wierzyć policji, która ma jakieś swoje układy z politykami, czy ze światem gangsterskim i to też tutaj jest mocno podkreślone. Więc takie typowe dla kina noir wątki tutaj są pokazane i takie właśnie przerysowane, bo jak już właśnie, jak mówiłem, jak detektyw już jest cyniczny, to aż do przesady, jak bohaterka jest femme fatale, to też aż do przesady są pokazane te cechy tego bycia femme fatale, jak właśnie jest skorumpowany policjant, to też już do przesady i ta policja skorumpowana.
Więc to się opiera na takich mocnych przerysowaniach, ale myślę takich trafnych, pokazujących dobrze właśnie to, co kino noir często nam serwuje, czy serwowało, bo można zadać pytanie, czy istnieje jeszcze kino noir, jakieś neo-noir na pewno. Więc to jest dużym plusem, takim humorystycznym tego filmu, a także właśnie ta mieszanka muzyczna, bo to po prostu też jest dobry, niezły muzycznie film. Ja nie jestem jakimś znawcą rapu, ani nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem rapu, ale doceniałem zawsze w hip-hopie czy w rapie, doceniałem u wielu twórców, muzyków taką umiejętność zabawy słowem i taką, że w tym się zawarła taka poetyckość. Niektórzy twórcy potrafią rzeczywiście łączyć słowa i ten rytm oddawać taki bardzo poetycki w swoich tekstach. Nigdy to muzycznie do mnie nie trafiało, ale tekstowo potrafiłem to docenić, że to są naprawdę czasami bardzo misterne konstrukcje słowne, takie zabawy słowne nieoczywiste. I to też mamy w Mieście, w filmie izraelskim, bo właściwie bohaterowie prawie cały czas mówią, <laughs> można powiedzieć, wierszem i momentami czasami płynnie przechodzą od normalnej rozmowy do rapowania. To też jest ciekawe, fajne, ale też trudne pod względem tłumaczenia, bo my słyszymy tą warstwę właśnie oryginalnego słowa, tak, bo są napisy, były w kinie, więc słyszymy rym, który jest po hebrajsku, a potem czytamy napisy, które jednak już nie mają tego rymu, co trochę nas wybija z tego odbioru właściwego, który myślę twórcy chcieli nam przedstawić, czyli właśnie, żeby słyszeć ten oryginał w tym swoim klasycznym, oryginalnym rytmie i rymie. Oczywiście gdzieś ucho wyłapuje to, że ten hebrajski się tam rymuje i że te słowa się kończą w taki sposób, żeby z poprzednimi wersami się zgrywały. Ale trochę jest taki dysonans, jak to oglądałem, że próbuję śledzić polskie napisy, jednocześnie słyszę gdzieś te rymy w tle. Tutaj mi się te napisy już tak nie układają pięknie w takie rymy. Chociaż czasami się to udawało tłumaczom, którzy tłumaczyli ten film, ale widać, że to musiało być bardzo duże wyzwanie dla tłumaczy, żeby oddać sens, a jednocześnie trochę zachować rytm takiego rapu właśnie. Czasami też spoglądałem, bo jednocześnie były też angielskie napisy powyżej polskich, no bo tako międzynarodowy festiwal też zawsze ma angielskie napisy i starałem się czasami sprawdzić, jak w angielskim napisach sobie z tym poradzono. Czasami to lepiej wychodziło w angielskim, czasem tamten rym był zachowany. Czasami polski nawet radził sobie lepiej, bo była tam taka scena, gdzie detektyw jest przesłuchiwany przez policjantów i jeden z takich osiłków policjantów tam już go po prostu <laughs> masakruje i jego przełożony mówi: idź coś przekąsz, a w polskiej tłumaczeniu było zjedz Snickersa. Oczywiście tak schematycznie można powiedzieć, wykorzystane tłumaczenie, ale zadziałało i się jednak to rozbawiło publiczność na sali, bo to rzeczywiście był dobry kontekst, że on tak poważnie już go tam maltretuje, jest poważnie, a on go tam gasi, zjedz Snickersa. Więc to w polskim tłumaczeniu wyszło nieźle, ale tak na dłuższą metę rzeczywiście trudno było to chyba dobrze oddać, po prostu to zawsze przy poezji, przy rymie jest trudne tłumaczeniowo. No i czasami to było trochę męczące przy śledzeniu, kiedy nagle oni wchodzą taką szybką nawijkę i ten detektyw bardzo szybko rapuje W tym rapie odpowiada mu ten jego asystent, ten Jack. I czasami ja nie nadążałem za napisami, czasami wizualnie też szybko leciał ten film, bo on też miał dosyć szybki montaż. I tak jak mówiłem jeszcze właśnie taki wrzutka a propos komiksowego stylu, to jeszcze poza tym, że była ta taka ostra grafika pokazująca na przykład plenery miejskie, to jeszcze czasami był taki podział ekranu, czasami potrafiły być trzy sceny równolegle pokazane właśnie w takim klasycznym podziale komiksowym, więc to jeszcze komiksowo też tak było pokazane w warstwie wizualnej. No i też właśnie sprawiało, że czasami był trudny odbiór, kiedy oni szybko rapują, wbijają te swoje teksty, a jednocześnie masz na przykład równoległy jeszcze obraz, gdzie się coś dzieje w trzech kadrach, więc to czasami było trudne do śledzenia. Ale taki ogólny sens wydaje mi się, że udało mi się odebrać i taki klimat tego filmu, nie uciekło mi to. Mam wrażenie, że ten rap nawet dobrze oddaje trochę jakby zawód detektywa, który on czasami zasypuje bohaterów pytaniami, gdzie doszukuje się tych różnych informacji, gdzie próbuje kogoś załapać na jakimś słowie, więc trochę taki atak detektywa, policjanta, który próbuje przyłapać kogoś na kłamstwie albo właśnie zasypać pytaniami, tak trochę zastraszyć, trochę wstrząsnąć, to ten rap dobrze oddaje takie tempo, takiego właśnie przesłuchania na przykład, że właśnie szybko tutaj odpowiedz mi, gdzie byłeś, kiedy, w jakiej godzinie, w jakim miejscu, co i tak dalej, że to dobrze oddaje ten rap w sumie właśnie taki element przesłuchania, takiej właśnie takiego tempa, takiego osaczenia pytaniami, więc to jest całkiem sprytne w sumie w tym filmie, że ten rap z tym klimatem noir, takim gatunkowym, w sumie nawet pasuje, o dziwo. To jest też plus tego filmu. I to, co bym jeszcze dodał, to może w ogóle nawet powiem o kilku takich scenach przykładowych, gdzie czasami to też ta konwencja właśnie jest taka nagle wzięta w nawias, ten realizm, nazwijmy to, że można mówić o realizmie w takiej historii, że oczywiście mamy historię detektywistyczną, właśnie to szukanie siostry, czy właściwie rozwiązanie sprawy zabójstwa siostry tej Sary Bennett. Mamy jakieś tam właśnie uwikłanie policji, mamy jakichś gangsterów, mamy tego typu sprawy. A z drugiej strony czasami ta konwencja kryminału, czy w który tylko czasami wchodzi na przykład musical, jeszcze bardziej się jakby ta czwarta ściana gdzieś tutaj zapada i widać jaka jest konwencja w tym filmie na przykład, że dochodzi do takiej sceny, kiedy główny bohater, kiedy Joe jest z tym swoim asystentem w miejscu, gdzieś tam w jakimś mieszkaniu, gdzie przeszukują właśnie miejsce zmarłej ofiary. I nagle oni zaczynają się kłócić między sobą, właśnie główny bohater z tym asystentem, i zaczynają taki disować siebie rapersko i nagle otacza ich grupa ludzi wokół, jakby to był taki pojedynek raperski, znikąd się nagle biorą i tam właśnie ich zagrzewają do tej raperskiej walki. I to jest właśnie takie zerwanie z konwencją nagle realistyczną, gdzie nagle znikąd pojawiają się ta publiczność, ta publika, która ich tam zagrzewa i tam odbiera emocjonalnie to, jak siebie gaszą nawzajem tym rapem. I to było fajne i też w sumie no Trzeba tą konwencję umieć przyjąć, no bo jest to jednak zabawa, gdzie ciągle się taki dystans twórców do tej fabuły jest pokazany, gdzie są nagle zrywane te takie momenty realizmu czy takiej fabuły linearnej i po prostu nagle mamy taką konwencję, że o, tu mamy raperski pojedynek. Jak słyszycie, to jest bardzo specyficzne, ale działa w sumie, bo to dobrze pasuje czasami do tych scen. Mamy też takie klasyczne, typowo muzykalowe momenty, kiedy na przykład Joe przesłuchuje Sarę w klubie, w którym ona śpiewa i nagle właśnie zaczyna się taka muzykalowa konwencja, gdzie ona wchodzi na stolik, zaczyna śpiewać. Ta publiczność przy stolikach też zaczyna śpiewać i oni sobie śpiewają i to jest też dobre muzycznie, bo po prostu muzycznie oni dobrze śpiewają. Widać, że to są muzyczne, czasem bardziej pewnie być może izraelskie jakieś gwiazdy, a nie konkretnie aktorzy. I wykonanie przez tą bohaterkę, przez Sarę tego utworu jest bardzo, też muzycznie brzmi bardzo dobrze, na wysokim poziomie i jest takie klasycznie muzykalowe, właśnie tak jak mówiłem na początku, że to taki popis wokalny, taki klasyczny muzykalowy utwór, który właśnie wyszczególnia te umiejętności muzyczne. A przez to wszystko jeszcze przez cały film przetykają się takie jazzowo-bluesowe, bluesowe kawałki, takie motywy powracające. I jeszcze jedną taką muzyczną fajną sceną w tym filmie, pomysłową bardzo, jest moment, kiedy bohater trafia do więzienia, Sara go odwiedza. Znowu mamy takie zerwanie z konwencją realistyczną, kiedy oni zaczynają tańczyć czy śpiewać między sobą na korytarzu więziennym. Nagle on już nie jest w tej celi więziennej, tylko właśnie są na zewnątrz, tam policjanci coś tam dośpiewują. I oni wtedy zaczynają śpiewać tytułami piosenek rockowych, popowych, różnych z lat 80. i cały tekst, jaki między sobą śpiewają do siebie, to właśnie nie jest jakiś wymyślony tekst, tylko to są tytuły piosenek. I to był właśnie ten problem w tłumaczeniu, że w polskich napisach były tłumaczone one na polski, a w angielskim widzieliśmy oryginalne tytuły i od razu było wiadomo, o jakie piosenki chodzi. Jakieś piosenki Guns N' Roses, jakieś piosenki Aerosmith czy innych wykonawców i od razu widząc angielski napis, wiedzieliśmy, okej, to jest tytuł piosenki przecież, a w polskim to trochę nam burzyło, bo było tłumaczone na siłę na polski. I to był też przykład takiego fajnej zabawy popkulturą muzyczną, tak można by powiedzieć, właśnie tymi wszystkimi tytułami piosenek. Więc jak widać, nie tylko takie zabawy rapem, nie tylko zabawy gatunkiem kina noir, ale też takimi w ogóle odniesieniami do muzyki popularnej. Więc jak widać, duża mieszanka, ale dużo takich świadomych odniesień. No i tak, i pod tym względem spodobał mi się właśnie film The City. Powiedziałbym jeszcze, że też pod względem fabularnym, pomimo tego, że on bawi się tymi schematami, że ten detektyw jest taki schematyczny, taki właśnie typowy dla kina noir, aż przerysowany, że ta fabuła niby jest prosta, zginęła siostra Sary Bennett, ktoś ją zabił, być może za tym stoi jakaś jakiś gangster najbardziej znany w mieście. Pomimo tego ta fabuła jest nawet dosyć taka skomplikowana, czy pokomplikowana, bo podane wątpliwość, czy na przykład główny bohater nie ma jakichś zaburzeń psychicznych, czy on sobie nie wymyślił tej zbrodni, jest nawet tak podane wątpliwość. Mamy w pewnym momencie taki mocny punkt zwrotny, właściwie takie dwa mocne punkty zwrotne, więc nie jest to takie też fabularnie poprowadzone prosto, że tu tylko chcemy przedstawić muzykę, zabawę musicalową, zabawę gatunkiem, ale też fabularnie trochę tutaj pokomplikujemy, żeby też zaskoczyć widza. I to się sprawdza, to się tutaj sprawdza. Właśnie ta fabuła, że jest w pewnym momencie takie zaskoczenie i przez chwilę się zastanawiamy, a może to jest wymyślone, może to w głowie bohatera się zdarzyło. Ten rap też może dobrze oddaje właśnie takiego gonitwę myśli, że on tak że on po prostu za dużo myśli przechodzi przez jego głowę. To też oprócz tego, że dobrze oddaje taką właśnie taki zawód detektywa przesłuchującego, zasypującego pytaniami. Więc to jest kolejny, myślę, plus, że nie tylko ta sfera muzyczna, nie tylko sfera zabawy gatunkami komediowa, ale też właśnie fabularne komplikacje też tutaj się pojawiają. I myślę, że tutaj to, co najbardziej właśnie to, co mówiłem też na początku, to, co najbardziej czuć w tym filmie, to jest to, że tutaj twórcy musieli się naprawdę dobrze bawić przy tym filmie, że czerpali z tego radość i ten film jest taką radosną twórczością, w której widać miłość do muzyki i do filmu i która bawi się konwencją, na której być może ci twórcy się wychowali, tak na musicalach, na tej kulturze muzycznej Izraela, ale też właśnie na musicalach i na kinie noir. I ja takie filmy doceniam zawsze, nawet jeżeli w ostatecznym rozrachunku nie są to jakieś filmy, nie wiem, na pierwszą nagrodę, na główną nagrodę, że to nie są jakieś rewelacyjnie artystyczne filmy, to jest w nich świeżość i jest w nich jakaś taka miłość tworzenia kina. Ja to zawsze doceniam i przy okazji na przykład kiedyś oglądania na festiwalu Splat Festival, festiwalu horrorów VHS, jeżeli dobrze pamiętam tytuł, to też był taki film, który widać było, że jest w nim radość tworzenia, że twórcy musieli mieć dużą radochę stworzenia tego filmu. Odnosząc się do kultury kaset VHS, do horrorów z lat 90., do swoich jakichś wspomnień z dzieciństwa, więc moim zdaniem to zawsze punktuje, jeżeli widać taką prawdziwą radość, jeżeli nawet tam są jakieś minusy, nie wiem, nie jest to taki wielki budżet, jeżeli widać trochę to, że ta grafika komputerowa jest taka trochę staroszkolna, to moim zdaniem zawsze broni się w tym ta miłość do kina i ta radość zabawy tą konwencją. I tak jest właśnie z Miastem. Fajnie było, gdyby ten film trafił do ogólnej dystrybucji w Polsce. Podejrzewam, że pewnie będzie z tym ciężko. Jeszcze tutaj jest taki wątek, który pojawił się taki bardziej dramatyczny, o nim zapomniałem wspomnieć, że też na początku filmu, przed filmem było kilkuminutowe nagranie reżysera, który tłumaczył, że nie mógł razem z ekipą filmową dotrzeć do Warszawy, bo w wyniku właśnie wojny palestyńsko-izraelskiej, konfliktu. Oni nie mogli wyjechać z kraju, a planowali odwiedzić właśnie Warszawę, więc tutaj on też mówił o tym, że no, fabuła, film zawsze jakoś jest łączący i ma nadzieję, że będzie łączyć i pokazywać tą kulturę izraelską. Więc też był taki komunikat na początku pokazujący ten kontekst niestety polityczno-wojenny wokół tego filmu, że oni mogli przyjechać. I to warto, myślę, o tym wspomnieć, bo od tej polityki trudno uciec od tych sytuacji wokół, ale można mieć nadzieję, że ten film trafi do nas, to się okaże, czy będzie w dystrybucji. Chyba to, co chciałem powiedzieć, powiedziałem najważniejszego. Film ostatecznie nie dostał żadnej nagrody na festiwalu, bo już mówię to z perspektywy czasu. Był w sekcji Wolny Duch, takiej właśnie sekcji, no właśnie można powiedzieć takiej eksperymentalnej, więc pasował do sekcji. To, co warte jeszcze jest może podkreślenia, to to, że to w ogóle był debiut reżyserski Amita Ulmana, tak się nazywa reżyser. I tak jak to było dla mnie też zaskoczenie na plus, tak jak film Wciśnij pauzę, który wcześniej omawiałem, bo to też był debiut i oba się okazały naprawdę takimi niezłymi, świeżymi debiutami. Dla mnie Wciśnij pauzę w ogóle bardzo dobry debiut. Miasto jako ciekawy debiut. I to znowu jest przykład, że debiutanci też potrafią tworzyć od razu jakieś niezłe, ciekawe filmy. I to jestem pod wrażeniem, że udało mu się od razu taki ciekawy film stworzyć, chociaż może też tutaj doświadczenie z reżyserowania teledysków i skeczy zadziałało. Co ciekawe, w ogóle sprawdziłem, że w Empiku jest następna płyta z muzyką z tego filmu, więc może to daje nadzieję, że film też będzie dostępny. I właśnie pod względem muzycznym, to znowu powtarzam, ten film właśnie daje radę, ale właśnie na tych wielu płaszczyznach, co sprawia, że jako debiut można uznać go za bardzo udany. Tym razem udało się trochę krócej zrelacjonować film. Mam nadzieję, że was zainteresowałem tematem. Być może warto śledzić to nazwisko. Może jeszcze nas Amit Ulman czymś zaskoczy i znowu będzie to jakiś ciekawa mieszanka gatunków, może muzyczna, może znowu jakieś odniesienia do kina noir, czemu nie? Dla mnie kino noir jest takie, że można z niego czerpać i nawet jak się właśnie nawet parodiuje już takie najbardziej zużyte klisze, można w tym coś ciekawego pokazać. Dla mnie po prostu te wątki zawsze są interesujące i czekam na więcej. Tak jak czekam na kolejne filmy japońskiego reżysera Kosasy, który nakręcił Wciśnij pauzę, tak samo czekam na kontynuację filmu Ulmana i mam nadzieję, że te filmy nie będą dostępne tylko na festiwalach, bo to zawsze jest szkoda, że no, zawsze tylko nieliczni są w stanie to zobaczyć, ale oczywiście mamy też kina studyjne, mamy dystrybutorów takich studyjnych, więc czasami pojawiają się i takie filmy, więc możemy trzymać kciuki, żeby się pojawiły i te. Dziękuję, że wysłuchaliście tego odcinka. Zachęcam jak zawsze do śledzenia na Instagramie, na YouTubie, drobiazgowy_podcast, Facebooku także. Teraz już rzucam na bieżąco też YouTubie właśnie filmy, to wcześniej zaniedbałem, bardziej się skupiłem na Spotify'u, ale teraz już rzucam na bieżąco, też zamierzam te starsze odcinki wrzucić na YouTubie w wolnej chwili, więc też zachęcam was do śledzenia na YouTubie, jeżeli wolicie korzystać z YouTube'a niż z Spotify'a. Dzięki, że wysłuchaliście tego odcinka. To był podcast Drobiazgowy.